Witam, witam. Dzisiaj mam do zaproponowania wzór na czapkę mikołajopodobną, a nawet wzór na trzy czapki. Z tym, że dwie moje czapki są zrobione na szydełku, a trzecia jest zrobiona na drutach. Zaczynam od szydełkowej czapki. Nabieram na szydełko numer cztery włóczką białą siedemdziesiąt oczek łańcuszka. I teraz przerabiam półsłupkami przez następne dziesięć rzędów. Będzie to mankiet mojej czapki i tą stroną, którą uważam w tej chwili na, za prawą, będzie mi robiła za lewą, czyli pójdzie do wewnątrz. I przerabiam teraz następny rząd tylko w wewnętrzną nitkę, tak jak tutaj pokazuję, w koło. Będzie to zagięcie mankietu. I przechodzę do robienia normalnie półsłupków w każde oczko. Ja tu przerabiam tylko dwa następne rzędy. Tak jak widać, robi mi się załamanie i w tym miejscu będzie mi się mankiet ładnie zaginał. Zmieniam kolor na czerwony i przerabiam około dwadzieścia pięć rzędów w górę, zanim przejdę do redukcji. W opisie tutaj pokazuję kolejne rzędy redukcji, więc długość czapki może być dowolna. Pierwszy rząd. osiem półsłupków i redukcję. Powtarzam element siedem razy. Mam sześćdziesiąt trzy oczka. Następny rząd przerabiam tak samo lub w wersji, gdzie chcę mieć tylko stożek, przerabiam dwa rzędy następne w tej samej liczbie, tak jak tutaj ta czapka z elementem różowym. Tak więc w wersji pierwszej powtarzam tylko raz rząd po redukcji, w wersji drugiej powtarzam dwa rzędy po redukcji. I tutaj teraz będę tylko pokazywać rząd, który jest redukowany. Przechodzę do rzędu następnego. siedem półsłupków i redukcja powtórzone siedem razy, mamy pięćdziesiąt sześć. Dalej sześć półsłupków i redukcja powtórzone siedem razy, mamy czterdzieści dziewięć oczek. Następnie pięć półsłupków i redukcja powtórzone siedem razy, mamy czterdzieści dwa oczka. Dalej cztery półsłupki i redukcja jest trzydzieści pięć i trzy półsłupki i redukcja razy siedem mamy dwadzieścia osiem. Następnie dwa półsłupki i redukcja mamy siedem i jeden półsłupek i redukcja razy siedem, mamy czternaście. Następnie same siedem redukcji możemy tu zakończyć lub przerobić półsłupkami wzdłuż, tak jak w wersji u mnie pierwszej, co tworzy taki długi wąż, na którym końcu umieszczę pompon. Ja tu zużyłam resztę włóczki, która mi została z mojego kłębka. Oczy. Kolorem białym robię magiczny ring z sześciu półsłupków, następnie sześć rozszerzeń, rząd trzeci, trzy rozszerzenia i trzy półsłupki powtarzam dwa razy. Dalej rząd czwarty, rozszerzenie i półsłupek, ten element powtarzam trzy razy, plus do tego trzy półsłupki i przerabiam w tym rzędzie jeszcze raz to samo. Rząd piąty, rozszerzenie i dwa półsłupki powtarzam trzy razy i do tego trzy półsłupki. Od początku powtarzam to jeszcze raz w tym rzędzie. Teraz tylko kolorem brązowym dorabiam dalej jedno rozszerzenie, trzy półsłupki, rozszerzenie, trzy półsłupki i kończę na rozszerzeniu. To jest tyle w tym elemencie. Dalej robię oczy kolorem brązowym środek, czyli też robię magiczny ring z sześciu półsłupków, sześć rozszerzeń i półsłupek i rozszerzenie powtarzam sześć razy i mam osiemnaście oczek i to jest koniec tego elementu. Dalej nos. Nos robię różowy, magiczny ring z sześciu półsłupków, sześć rozszerzeń, dwanaście rozszerzeń i następnie trzy rzędy po dwadzieścia cztery oczka w koło półsłupki i to jest koniec mojego nosa. W wersji drugiej zrobiłam pas w tym samym kolorze imitujący twarz, a następnie rząd biały i resztę czapki. Zszywam wszystkie elementy, oczy razem przyszywam do czapki, zakładając mankiet na wierzch dołu oka. Do tego przyszywam nos, z tym, że muszę podszyć mankiet, żeby nie uciekała wiatolina, którą wypycham nos dołem czapki. I do tego formuję nozdrza w taki sposób, jak tutaj pokazuję. Doszywam jeszcze białe odblaski w oczach, by dodać charakteru, ewentualnie wyszywam jeszcze brwi.
Po tak zakończonej pracy jeszcze jest mi potrzebny pompon. Tutaj jeszcze pokażę instrukcję, jak zrobić pompon na stelażu do tego, ale jeżeli nie mamy, starą metodą można wyciąć z tektury dwa koła, przeciąć z jednej strony i nawijać je w koło. I na podobnej zasadzie później rozciąć i związać, tak jak tutaj to pokażę. Tak więc takie kółka łączę ze sobą wgłębieniami do y, dziurek. Tu jest blokada na ten aparacik. Ściągam tą blokadę. W złożeniu na dwa nawijam z jednej strony dosyć sporo w koło. Po nawinięciu jednej części przechodzę do drugiej i w taki sam sposób nawijam z drugiej strony. Kiedy skończę, łączę je ze sobą, dwie części, i zakładam blokady, tak żeby mi się to teraz nie rozjeżdżało, i przechodzę do przecinania. Pomiędzy dwoma warstwami wciskam nożyczki i przecinam. Robię to dokładnie w koło, blokując palcem nitki, by się nie powysuwały i nie powypadały ze środka. Przekładam teraz nitkę dłuższą między warstwami urządzenia i zaciskam, mocno zawiązując. Robię to kilka razy, nawet na różne strony, aby mieć pewność, że mi się ten pompon nie rozleci. Wygląda to teraz tak. Wyciągam mój pompon, który już jest praktycznie gotowy. Biorę się tylko do wymodelowania jego kształtu. Zostawiam sobie dłuższe nitki do przywiązania do czapki, a wszystkie wystające niteczki obcinam, by uformować ładną kulę. Po takim modelowaniu mój pompon jest już gotowy. Zostaje go tylko przymocować do czapki. Wersja trzecia czapki. Na druty numer trzy nabieram sto oczek I przerabiam biały ściągacz. Tu widać też, jak nabieram oczka. Zawsze na dwa złączone druty, by pierwszy rząd nie był za bardzo ściśnięty. Później ten jeden drut wyciągam. Tu mój ściągacz będzie złożony z warkoczy. W pierwszym rzędzie robię jedno oczko lewe i warkocz w taki sposób, że dwa, czyli trzecie i czwarte oczko przerabiam na prawo z dołu robótki, a następnie pierwsze na prawo i ściągam, drugie na prawo i ściągam i zdejmuję te trzecie i czwarte oczka z drutu. I to jest element do powtórzenia. W drugim rzędzie robię tak, jak schodzą z drutu, czyli zaczynam od oczka lewego i cztery oczka prawe. Powtarzam to przez cały rząd. Te dwa rzędy powtarzam na całej wysokości mojej czapki. Jeszcze raz pokażę tutaj przerabianie już w trzecim rzędzie. Oczko lewe, następnie oczko prawe na trzecim od dołu, na czwartym od dołu prawe zostawiamy i przerabiamy pierwsze oczko na prawo, ściągamy z drutu, drugie oczko na prawo ściągamy z drutu i ściągamy dwa następnie i powtarzamy od oczka lewego. Tak to się nam prezentuje. To, co tutaj było stroną prawą, w mojej czapce będzie stroną lewą mankietu, który się zagnie od dołu. Tak więc teraz, zmieniając kolor, będę przerabiać na stronie tak zwanej lewej, będzie moją stroną prawą. Więc, żeby zachować sobie analogię, robię w tej chwili z powrotem i będę przerabiać wszystko w koło. Ewentualnie mogę przerabiać dalej, cały czas mając na uwadze to, że to jest strona lewa. Tak więc odwracając, pierwsze oczko moje jest na prawo, następnie redukuję, przerabiam dwa oczka na lewo, jest to środek warkocza i przerabiam trzy oczka na prawo, z tym, że to środkowe, drugie przerabiam akurat nad prawym oczkiem z poprzedniego rzędu. I powtarzam, zaczynając od dwóch oczek przerobionych na lewo i następnie trzy na prawo. Znowu dwa oczka przerobione razem na lewo i trzy na prawo. Ze stu oczek, które nabrałam, zredukuję ilość do osiemdziesięciu. W rzędzie drugim zaczynam od oczka lewego i przerabiam jeszcze dwa następne, czyli w sumie trzy. Jedno oczko prawe, następnie dalej trzy lewe, jedno prawe, trzy lewe, jedno prawe i robię tak w koło. Przy okazji maskuję czerwoną nitkę Jest to ściągacz francuski. Element do powtarzania składa się z czterech oczek, z tym, że zaczynając od oczka lewego, czyli niezmiennego, nad tym pierwszym oczkiem zawsze przerabiamy tak, jak schodzi z drutu. Drugie oczko robimy naprzemiennie w każdym rzędzie. Trzecie oczko jest prawe i robimy tak, jak schodzi z drutu. I czwarte oczko jest naprzemiennie. W pierwszym rzędzie na lewo, w drugim rzędzie na prawo. W zależności, czy robimy na okrągło, czy robimy y, tam i z powrotem. Rząd trzeci zaczynam od prawego, jeden lewy, trzy oczka prawe, jeden lewy, trzy prawe, lewy i tak powtarzam dalej. Rząd czwarty, trzy oczka lewe i jedno prawe. I to powtarzam na całej długości. Element do powtórzenia na wysokość to jest rząd pierwszy i drugi. W tym przypadku po dwudziestu centymetrach przechodzę do redukcji, która ma mi dać zaokrąglenie na czubku głowy i łatwiejsze ściągnięcie wszystkich oczek razem. Redukuję następne każde dwa oczka razem, z tym, że zachowuję chronologię, że nad oczkiem prawym przerabiam razem z następnym oczko prawe i później oczko lewe, tak żeby faktura zagłębień i wybrzuszeń została mi taka sama. W taki sposób przerabiam następne około sześć rzędów i zaciskam razem wszystkie nitki, aby zakończyć czapkę. Dorabiam pompon w sposób, jaki pokazałam tutaj we filmie wcześniej, a również oczy i nos, jeżeli chcę tutaj przyozdobić dokładnie w taki sam sposób. Tutaj niestety już używam szydełka. I jest efekt końcowy. Dzisiaj jest to pierwszy z serii filmików o czapkach w podobnym stylu. Zachęcam do subskrypcji. Za obecne bardzo dziękuję, jak również za wszystkie łapki w górę i komentarze. To tyle na dzisiaj. Jeżeli się podobało, zapraszam po więcej.